Kraina kiepskich, nikt gorszy, nikt lepszy. Kolejka dla wszystkich, nie trzeba reszty. Na końcu świata rozpoznasz brata. Odda ci wszystko, czym chata bogata. Kraina kiepskich, nikt gorszy, nikt lepszy. Kolejka dla wszystkich, nie trzeba reszty. Na końcu świata rozpoznasz brata. Odda ci wszystko, czym chata bogata.
Mówią, że czas to pieniądz i takie rzeczy, a pani w okienku jakoś się nie spieszy. Latem gorąco, zimą pizga ciężko, zostaw ziemniaczki, zjedz mięsko. Tak to się robi nasz rodzimy heroizm, nasz rodzimy hedonizm gębą jak Gombrowicz, po drodze łapiąc smaki życia jak Makłowicz, a przy stole toast. Bądźcie zdrowi.
Mam tu swój polski sen, chłop przy ognisku gra dżem. Drugi coś opowiada i przewiduje jak Lem. Trzeci zawsze zapisem, lecz wyjechał na dren. Dzwoni dawny kolega, chce sprzedać mi krem. W konfesjonale słucha mnie jakiś pan. Mówię mu, co porabiam, kiedy siedzę se sam. W piątek jadłem u Turka, było pycha am am. I też grałem koncert pijany jak Wu-Tang Clan. Kraina kiepskich, nikt gorszy, nikt lepszy. Kolejka dla wszystkich, nie trzeba reszty. Na końcu świata rozpoznasz brata. Odda ci wszystko, czym chata bogata. Kraina kiepskich, nikt gorszy, nikt lepszy. Kolejka dla wszystkich, nie trzeba reszty. Na końcu świata rozpoznasz brata. Odda ci wszystko, czym chata bogata. Parostatkiem w piękny rejs, język, którym pisał Rej. Bratnie więzi do ziemi tej, przywiązani jak do ściany spray. Nie lepsi od innych, nie gorsi od innych. Dryfujący w morzu treści debilnych i spraw zamiecionych pod stół wigilijny. Bo to Polska, a nie Filipiny.
W tygodniu many, many, dalekosiężne plany, w weekendy tany, tany. Heh, skąd my to znamy, jak coś mamy, to razem to jaramy, bez reklamy, a jak w drzwi walą chamy, proste, nie otwieramy. Jak wozem to nie możem wejść się pod rozwagę, jak nigdzie nie jadę, lej dalej na równowagę. Towarzystwo najlepsze, do tego przykładam wagę i najlepiej na czysto, bo po perfumach mam zgagę.
Kraina kiepskich, nikt gorszy, nikt lepszy. Kolejka dla wszystkich, nie trzeba reszty. Na końcu świata rozpoznasz brata. Odda ci wszystko, czym chata bogata. Kraina kiepskich, nikt gorszy, nikt lepszy. Kolejka dla wszystkich, nie trzeba reszty. Na końcu świata rozpoznasz brata. Odda ci wszystko, czym chata bogata.